Czy wiesz, czym jest schron? Do czego on służy? Ile takich obiektów mamy w Polsce? I czy w dzisiejszych czasach takie obiekty w ogóle nam się do czegokolwiek jeszcze przydadzą? Zapraszam serdecznie do rozmowy z naszym specjalistą. Odwiedziliśmy schron przeciwatomowy w Kaliszu. Powstał on w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku i jeszcze od niedawna był jednym z najbardziej tajemniczych obiektów w mieście. Jednak niedawno schron przeciwatomowy został odrestaurowany i oficjalnie otwarty dla zwiedzających. Czym tak naprawdę jest schron?
Schron ten nasz jest to budynek znajdujący się całkowicie pod ziemią, na którym stoi właśnie ten oto budynek, dom mieszkalny. Natomiast pod ziemią znajduje się bardzo duży obiekt, który miał przeznaczenie schronić ludzi na wypadek ataku nuklearnego. Jeśli chodzi o schrony cywilne, z nimi rzeczywiście był troszeczkę problem, gdyż tego typu schronów podobnych do tego naszego raczej nie było. Były to schrony jednak przeznaczone dla cywilów na wypadek bombardowania i wtedy e, takie osoby mogły przebywać w tymże oto schronie tylko na okres e, nalotu, bombardowania, jakiegoś ataku, natomiast nie mogły przebywać dłużej, dobre dwa, trzy tygodnie, tak jak przykładowo właśnie schron przeciwatomowy. Nie był na to przygotowany.
A teraz właśnie takie pytanie. Jeżeli można tutaj przebywać dwa trzy tygodnie, jak wygląda sytuacja z ewentualnymi zapasami wody, jedzenia? Czy one są dowożone? Czy one są już wcześniej zapewnione? Czy już tam macie jakiś magazyn z ewentualnym prowiantem, takim, który po prostu przetrwa lata?
Przede wszystkim prowiant powinien być już zapewniony jak najbardziej na, na miejscu, tak żeby osoby tam przebywające miały tenże oto zapas, tą właśnie żywność. Z wodą tutaj szło w, dwa, w dwojaki sposób. Albo po prostu woda była filtrowana, bądź już też znajdowały się pojemniki, przede wszystkim butelki z wodą na dany okres e, czasu.
Jasne. A czy wiecie może, czy macie wystarczającą wiedzę, czy w Polsce istnieje też taki system jak na przykład w Szwajcarii, która wiadomo słynie z tego, że schron jest praktycznie w każdym budynku. E, wiem, że w Szwajcarzy mają podpisaną umowę z jedną z sieci sklepów, mhm. która jest zobowiązana w razie zagrożenia militarnego przez chyba dwa albo trzy miesiące tego zagrożenia e, dostarczać właśnie do tych schronów pożywienie. Czy w Polsce coś takiego w ogóle istnieje?
Raczej nie wiemy nic na ten temat, a jeśli nawet jest, to po prostu jest to tajne. Na obecną chwilę nic na ten temat nie, nie wiemy i prawdopodobnie nie istnieje coś takiego.
Jeżeli przekraczamy już tutaj, tak naprawdę w praktyce, w Polsce załóżmy, że wybucha wojna, tak jak teraz na naszej wschodniej, za naszą wschodnią granicą. Czy ten schron faktycznie, biorąc pod uwagę tamte uszczelki, te drzwi i wszystko, co się tutaj dzieje, spełnia wszystkie funkcje i, nazwijmy to, wymogi tego, żeby było tutaj bezpiecznie?
Gdyby był to sprzęt zakonserwowany w odpowiedni sposób tak, że dalej byłby do użytku codziennego, jak najbardziej tak. Na chwilę obecną jest to jednak obiekt muzealny, więc no nie mamy po prostu możliwości konserwacji sprzętu w taki sposób, żeby on, ten schron tutaj pełnił stuprocentową służbę taką chroniącą osoby, które by tutaj mogły wejść. Natomiast jak najbardziej, gdyby te drzwi były odpowiednio zakonserwowane i pozostałe urządzenia, które się znajdują w tymże oto schronie, jak najbardziej całe to pomieszczenie mogłoby chronić przed ewentualnym atakiem, nawet nuklearnym, tylko oczywiście pod warunkiem, że nie byłoby to bezpośrednie uderzenie w sam schron.
Właśnie było pytanie, czy, czy to chroni. Oczywiście żaden schron nigdy nie jest przygotowany na bezpośrednie uderzenie jądrowe, bo to żadna, żadna struktura tego nie wytrzyma. Nie? To praktycznie miało uchronić przed skutkami fali uderzeniowej.
Serce naszego schronu, e, niegdyś bijące, produkujące prąd, e, czyli agregat prądotwórczy, e, który miał za zadanie zasilić tenże oto schron w prąd elektryczny, ale nie tylko, bo z tego akurat, co również wiemy, on również produkował prąd, który był odsyłany do linii, do sieci miejskiej, do linii energetycznej. W ogóle jeśli chodzi o sam schron i te urządzenia, wyposażenie, które tutaj się znajdowało, to zawsze było tak naprawdę najwyższej klasy urządzenia, najwyższej klasy sprzęt. Tak naprawdę chodziło o to, żeby wojsko miało najnowsze rzeczy wcześniej niż nawet trafią pod domowe strzechy. W związku z tym część urządzeń elektronicznych, które tutaj się znajdowało, czasami akurat były one wysyłane do tego schronu z wyprzedzeniem, zanim akurat trafiły, tak jak powiedziałem, do zwykłej, do zwykłej sprzedaży. Też bardzo ciekawa sprawa związana właśnie z agregatem prądotwórczym, bo tak jak Pan mówił, nie jest to nowoczesny sprzęt, jak najbardziej. Ma on swoje lata. Dokładnie tenże oto agregat pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. E, czyli wychodzi na to, że wcześniej musiał być jakiś inny. Tak jak najbardziej był o wiele większa konstrukcja, e, tylko tyle, że miała jeden feler.
Mniejsza moc.
Mniejszą moc produkowało około cztery razy mniej napięcia elektrycznego w porównaniu akurat z tym już obecnym tutaj stojącym.
A ile osób było w takim personelu obsługi takiego schronu? Oprócz osób, które tutaj przy, przebywały po to, żeby się chronić, ile osób ten schron potrzebował, żeby mógł funkcjonować?
Jedna osoba. To byłem wcześniej mój ojciec, a później ja.
Wow.
Oprowadzam po schronie, to zawsze się śmiejemy troszeczkę, że to jest babcia telekomunikacji. No ale rzeczywiście, jeśli spojrzeć na taką właśnie maszynę, e, jest ona jak najbardziej wiekowa, ale też bardzo pięknie e, wykonana w dębinie zalakierowanej, a przy okazji właśnie urządzenie, które miało robić, miało być akurat źródłem łączności dla, e, z, ze światem zewnętrznym, ale również akurat łączyło e, rozmowy telefoniczne tutaj w, e, w schronie.
Czy uważacie panowie, że w każdym schronie czy obiekcie ochronnym ukrycia powinna być mapa? Czy w ogóle takie rzeczy są potrzebne w dzisiejszych czasach?
Jak najbardziej tak. Elektronika, wspaniała rzecz. Na telefonie, na tablecie, na różnego rodzaju komputerach można wszystko wyświetlić, można pięknie to zobaczyć. Natomiast wiadomo, jest to rzecz zawodna. Mapa akurat na papierze, jednak to jest coś trwałego, coś co jest oczywiście zawsze może do, ulec zniszczeniu, będzie spalona, będzie naderwana, jednak mimo wszystko na takiej zwykłej mapie rozłożonej na blacie stołu łatwiej jest spojrzeć na całość terenu, na którym akurat mogło się wydarzyć jakieś niebezpieczeństwo, jakiś kataklizm i zaplanować pewne rzeczy. To jest właśnie strój przeciwchemiczny. Tak on właśnie wyglądał. Chemik, który był również akurat osobą pełniącą funkcję w tymże oto schronie, miał bardzo ważne zadanie sprawdzenia zanieczyszczenia na zewnątrz. Ewentualnie, jeśli trzeba było wyjść, byłoby ewentualne skażenie. W tego typu stroju trzeba było wyjść na zewnątrz. Oczywiście wszystkie rozkazy, wszystkie polecenia były przepisywane na maszynie do pisania. To akurat no, ślad po prostu po danym rozkazie musiał pozostać. Taki rozkaz później był przekierowywany dalej do kolejnych pomieszczeń i przekazywane informacje dalej. Tak to o, wyglądało.
Rozmawiamy sobie o tym, że no tutaj wejdą tylko wielkie głowy i nagle nasi słuchacze będą sobie myśleli, kurde, taki schron i tylko dla tych najważniejszych, dla tych, dla tych, dla tych właśnie ludzi.
Mhm.
Ale ważne jest chyba to, żeby uświadomić ich, po co właśnie ci najważniejsi, ci doświadczeni ludzie muszą się najpierw uchronić, żeby nie, nie myśleli o walce o przetrwanie, tylko z perspektywy z miejsca bezpiecznego mogli organizować resztę pomocy na większą skalę, prawda?
Zgadza się, bo tak jak pan mówi, e, osoby decyzyjne są to osoby, które, dzięki którym państwo, wojsko funkcjonuje. Gdyby sztab e, został zniszczony, osoby akurat będące w sztabie zostały, po prostu by zginęły, nie dochodziłyby informacje do wojska, do pozostałych służb, które by zarządzały sytuacją kryzysową na zewnątrz.
Filtry, które miały za zadanie e, oczyszczać powietrze, które dostawało się tutaj e, do tego schronu przez czerpnie powietrza. Oczywiście powietrze z zewnątrz mogło być zanieczyszczone takimi zwykłymi rzeczami typu kurz, pył, liście, muszki, robaczki, cokolwiek akurat wpadało, to akurat było oczyszczane w pomieszczeniu, które znajdowało się za ścianą. Tam znajdował się natrysk tworzący tak coś w rodzaju mgiełki wodnej. Pod wpływem wilgoci te wszystkie zanieczyszczenia opadały i tak wstępnie oczyszczone pomieszczenie, powietrze wypełniało pomieszczenie właśnie obok za ścianą.
Prostota tutaj zwycięża, jeżeli chodzi o zagrożenia, przetrwanie. To nie ma co sobie komplikować rzeczy elektroniką czy, czy zasięgami. W razie ewentualnego zagrożenia to przetrwa i łatwo jest to naprawić, prawda?
Oczywiście. Tak. Jak widać, takich filtrów mamy tutaj cztery. Trzy w tym jednym układzie, czwarty pod ścianą. Proszę sobie tylko wyobrazić, jaki byłby hałas, gdybyśmy uruchomili wszystkie cztery naraz. I taka to wyglądał piec, w którym e, ogrzewany był cały ten oto schron e, przeciwatomowy. E, był oczywiście również e, węzłem ciepłowniczym połączony tenże oto piec również z domem na górze, więc jednocześnie akurat paląc tutaj w tymże oto piecu można było nagrzać grzejniki w domu.
No to w takim razie jesteśmy na zewnątrz, żeby zobaczyć, jak to wygląda od drugiej strony. To, co widzieliśmy wcześniej pod spodem, możemy zauważyć tutaj, no właśnie, co możemy tutaj zauważyć? Taką konstrukcję.
Taką konstrukcja, która wygląda troszeczkę jak domek, a to jest czerpnia powietrza. To właśnie tędy wpada powietrze z zewnątrz, które wędruje później na samym początku do tego pomieszczenia, w którym jest oczyszczane e, przez tą mgiełkę wodną, a następnie filtrowane przez filtry i rozprowadzane przez, e, po całym schronie. To jest właśnie ta tak zwana czerpnia powietrza. Ten oto grzybek, już troszeczkę większy, e, służył do wyprowadzania wszystkich e, gazów z pomieszczenia, w którym znajdowała się akumulatorownia, czyli ten magazyn akumulatorów.
Mhm.
Te wszystkie zapachy, ten cały, co całe kwaśne powietrze, ono było wyprowadzane właśnie tędy, przez ten oto, e, przez ten oto grzybek. Natomiast jeśli spojrzymy sobie, tutaj mamy akurat w tych oto krzakach e, kolejny, e, kolejny kominek, e, kolejne akurat wyjście z e, powietrza na zewnątrz, ale to tutaj nie było żadnego powietrza.
Tak, widać.
Tutaj wydobywały się spaliny.
Agregat prądotwórczy, wiadomo, silnik musi gdzieś te spaliny wypuścić. Wypuszczane one były właśnie tym. Ktoś powie, no dobrze, ale to silnik wysokoprężny, więc jest duży hałas. Nie, nie było. Same ściany tego kominka były tak wygłuszone, że nie było słychać żadnego odgłosu. Natomiast wydobywał się tylko tutaj delikatny dymek. Oczywiście wszystkie te akurat miejsca, wszystkie te grzybki, nawet czerpnia powietrza. W dawnych czasach, kiedy ten schron tutaj funkcjonował i był to obiekt wojskowy, one były osłonięte. Właśnie zarośnięte tego typu krzakami. Tutaj nikt tego za bardzo nie widział. Jak spojrzymy, same też ogrodzenia, to był żywopłot, który zabezpieczał cały ten obszar przed ciekawskimi oczami osób z zewnątrz, które by nawet choćby przechodziły tutaj chodnikiem po drugiej stronie. Nie było możliwości, żeby ktoś cokolwiek zauważył.
To w takim razie, jeżeli już wiemy tak naprawdę, do czego służą schrony, jak one wyglądają, to czy one są potrzebne i czy możemy się czuć bezpieczni z tym, co aktualnie posiadamy?
Jak najbardziej są potrzebne. Powinny być akurat tego typu obiekty, tego typu miejsca utrzymywane dalej. Lepiej. Powinny być budowane nowe, gdyż tak jak wspomnieliśmy, ten akurat był obiektem, ten schron był obiektem przeznaczenia militarnego, natomiast nie był on nigdy przeznaczony dla cywilów. Tego typu schrony przeciwatomowe e, powinny być budowane również dla mieszkańców miast, miejscowości mniejszych, nawet akurat dla wiosek, gdzieś powinny się tego typu miejsca znajdować, tylko po to, żeby właśnie czuli się ludzie bezpieczni. W momencie, gdy niezależnie od tego, czy doszłoby do zrzutu bomby atomowej, czy doszłoby do zwykłego bombardowania, żeby w takim miejscu każdy obywatel mógł się schować, mógł przetrwać ten najgorszy okres i po prostu czuć się bezpiecznie, wiedząc, że jest miejsce, gdzie może się schronić, gdzie nie będzie miał e, żadnego zagrożenia ze strony akurat jakiejkolwiek radiacji bądź po prostu opadu e, radioaktywnego.
Czyli my jako ludzie dwudziestego pierwszego wieku możemy czuć się bezpiecznie, czy...
Jeśli chodzi o ilość posiadanych schronów, raczej nie, ale z drugiej strony patrząc na to, jak wygląda obecny świat, jakie mamy sojusze wojskowe, militarne, jest jednak światełko w tunelu, jest akurat ta iskra nadziei, że do niczego takiego nie dojdzie.